I witam was serdecznie, moi drodzy, witam was z powrotem w cyklu Droga z grą Neo Scavenger. I jest to najnowsza już aktualizacja, która wyszła już parę dni temu w sumie. Ale dopiero teraz mam przyjemność w nią zagrać. Czego od niej oczekuję? Na pewno tego, że poprawi wiele błędów, bo ponoć dużo, dużo, dużo było do naprawy. Też wprowadziła sporo nowości, na m.in. nowy teren, bagna, gdzieś na południu, który właściwie zamierzam odwiedzić oczywiście. Będzie to nasz główny cel, jak na razie, na samym początku. I jeszcze jakieś nowe przedmioty, nowe potwory, nowe walki, nowe zachowanie. Także sporo tego jest, sporo nowości zostało wprowadzone. No i cóż, zobaczymy, przekonajmy się w praktyce, jak to wszystko wygląda. Dobra, zacznijmy nową grę. Okej, jaką postać by tu sobie stworzyć, żeby dojść do tych bagien? Na pewno chcę, żeby nasz bohater, nasz Filip był dosyć wytrzymały i myślę, że tutaj nie będę za bardzo odbiegał od wyboru umiejętności z poprzednich gier. Także myślę, że coś takiego byłoby niezłe. To są w sumie moje ulubione umiejętności, ale nie, czekajcie, czekajcie, jeszcze coś właśnie, to. Na pewno to chciałem i co jeszcze? No cóż, dobra, niech będzie to. Będziemy mieli trochę inny metabolizm, na pewno będziemy musieli dźwigać trochę więcej jedzenia. Ale jesteśmy silni. Jesteśmy silni, a nie, przepraszam, to tutaj jest chyba twardzi wytrzymali. To by nam pozwalało udźwignąć więcej jedzenia. Ale dobra, myślę, że... A nie, to... Okej, dobra. W ten sposób, chodź tu. W ten sposób, okej. I chyba, że jeszcze są jakieś umiejętności, które teraz by się bardzo przydały. Nie, okej, zostaniemy przy czymś takim. Dobra, tak wygląda nasz bohater tym razem. I jedziemy. Mam wrażenie, że głośność została znacznie zmieniona w grze. Ale dobra, no i wszystkim znany pokój i cały czas wylatują mi słowa właśnie z tymi dziwnymi pojemnikami kriogenicznymi. Właśnie, to są pojemniki kriogeniczne. Dobra, możemy spróbować się schować, ale na razie może znajdziemy coś ciekawego. Nie, nie znajdziemy nic ciekawego. Dobra, ostatnim razem odmroziliśmy chyba gwiazdę reality show, to tym razem odmrozimy sobie jakiegoś wysoko postawionego gościa. No dobra, przychodzi nasz znajomy. Okej, ten gość nazywał się Lloyd. No dobra, to skoro nazywał się Lloyd, to trudno, to już nic po nim nie zostanie. Zobaczmy, co my tu jeszcze możemy zrobić.
No dobra. Zwróćmy uwagę na szczegóły. Na razie jestem spokojny, wiem, że ten <clears throat> przerośnięty ratlerek zajmie się naszym biednym Lloydem. Także nie przejmuję się tym, co my tu mamy. Znaleźliśmy multinarzędzie, które nam się oczywiście przyda na sam początek. Nie, czekajcie, to jest prawa ręka, dobrze. Okej, czy coś jeszcze? Oczywiście, że tak. Znajdziemy pewnie teraz dokładnie tak. Znaleźliśmy zestaw pierwszej pomocy, który weźmiemy. I tak wyekwipowani ruszymy w świat. Teraz zobaczę, czy coś tutaj się zmieniło, ale na razie nie widzę tutaj na tym poziomie jakichś zmian. Chyba nie. Chyba nie. No dobra, w takim razie zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Może jakieś dane się zmieniły, czy coś. Nie. Dalej nazywamy się Philip Kindred. Dalej mamy jakieś oszczędności w banku. A nie, przepraszam, przepraszam. To nie są oszczędności w banku, to jest numer konta. Okej, no to ładnie zabłysnąłem. I co my tutaj jeszcze mamy? Dobra, wszystko. To wszystko, co mogliśmy tutaj zdziałać. Przynajmniej na razie nie pójdziemy tam do tego przerośniętego chihuahy. I okej, jesteśmy na wolności. Wyszliśmy. Niech to tylko... Właśnie, wezmę do ręki nasz nóż. I okej, możemy wyruszać. Pójdziemy sobie oczywiście na południe. Sprawdzę jeszcze tylko, czy mapa się powiększyła. Nie, nawet mam wrażenie, że się zmniejszyła. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale naprawdę mam wrażenie, że jest dużo mniejsza. A może to dlatego, że dawno nie grałem po prostu. Okej, poszukajmy czegoś do ubrania się. I sprawdźmy, co jest na południu. To właśnie tak. Kamienie, kamienie. Czy one są nam potrzebne? Nie, raczej nie, przynajmniej na razie. Okej, koniec tury. Dobra, to są jakieś przedmioty. Weźmiemy, zobaczymy, co to jest. Nie ma nic, jest tylko woda, ale co z tego, skoro i tak nie mamy w czym jej trzymać. Także niestety nic tu na to nie poradzę.
Sprawdźmy, może tutaj coś jeszcze jest. Nie, też nie. Tylko woda, tylko woda. I musimy zakończyć naszą turę. O, przynajmniej więcej widać. Dobra, to chyba wrócimy się do tego lasu, który minęliśmy. Może coś znajdziemy w tej chatce. I pierwsze miasta, nasze pierwsze miasta, cudownie. Dobra, zobaczmy, co my tutaj możemy zrobić. Nie, na pewno nie to. Przeszukamy sobie ten budynek. Samotna chatka, zaraz zobaczymy. Okej, czy coś to nam pomoże? Tak, zwiększy nasze bezpieczeństwo, ale jeżeli chodzi o jakieś przedmioty, to nic nie znaleźliśmy. No właśnie. Dobra, zakończmy tą turę. Naprawdę mam wrażenie, że dźwięki są zdecydowanie ciszej. Zaraz zobaczymy, czy da się gdzieś je zmienić, ale chyba nie. No dobra. O, widzimy naszego pierwszego kolegę, którego postaram się uniknąć na dzień dzisiejszy. Dobra, dotarliśmy do miasta, do pierwszego zniszczonego miasta. Nie, zaraz zobaczymy, co my tutaj znajdziemy. Mam nadzieję, że coś dobrego. Nic nadzwyczajnego, tylko butelkę. Ale butelkę możemy zatrzymać, bo będziemy w niej przetrzymać na pewno wodę. Nie, ona zajmuje 4 kratki. I zaraz to ogarniemy. Zrobimy sobie tutaj, powiedzmy, małe przemeblowanie w apteczce i weźmiemy sobie butelkę. Dobra. Przeszukajmy zatem tą lokację. Co my tutaj mamy? Opuszczony apartamentowiec, dwa opuszczone apartamentowce. Czemu tutaj nie mogę używać innych umiejętności, tylko to? Okej. Więc przeszukamy to normalnie. Już widzę, że coś ciekawego. <clears throat> Ale tym samym latarka, pięknie, tylko że nie mamy jej w co zabrać. Na pewno weźmiemy sobie wodę. Na pewno weźmiemy sobie... Nie weźmiemy, bo nie mamy... Cholera. <clears throat> Nie mamy na czym zawiesić. A to bardzo niedobrze. Bardzo, bardzo niedobrze. A skoro już tutaj widzę, że dosyć szybko nam będzie spadał, no szybko nam spadały paski jedzenia i nawodnienia, to się napijemy od razu. Latarka. Latarka jest pusta. Cena 6,66. Okej. Pewnie promocja z Reala. Kurczę. Chciałbym wziąć tą... I zapomniałem, jak to się nazywa. Tak, lornetkę. Chciałbym wziąć tą lornetkę, ale... Kurczę, nie mam jej jak zabrać. Okej. No dobra, niestety. Niestety zostawimy ją tutaj. Czy coś jeszcze nam się stąd przyda? Gałązki, gałązki. Jasne, żeby się to wszystko przydało, tylko że nie mamy jak. Jak tego wziąć?
No możemy wziąć sobie... Moglibyśmy wziąć tą tackę i na nią pozabierać różne rzeczy, ale ona będzie nam spowalniała w tym momencie. Chyba. Wiecie co? Może czemu by nie? Weźmiemy to sobie i weźmiemy na to okulary. Tfu, okulary, Boże, co ja mówię. Lornetkę i latarkę. I gałązki. <clears throat> Okej. Przy okazji zwabiliśmy dźwiękami parę stworzeń. Ale sprawdźmy przy okazji jeszcze drugi budynek. I? Nic. Nic, pusto, cisza. No dobra, zakończmy turę. <clears throat> Dostaliśmy drgawek. Nic dziwnego. Dobra, przeszukajmy jeszcze te ruiny. Dobra, walący się budynek. Na pewno nie będę używał siły. No właśnie. Czy coś tu znajdziemy? Coś jest, ale ja bym chciał plecak. Bardzo bym was prosił o plecak. No dobra, tutaj mamy właśnie instrukcję wykonania pułapki. Byłoby to bardzo fajne. A nie, mam miejsce, dobrze. Skoro mamy miejsce, to zapakujemy. Dobra. I to chyba wszystko na razie. Okej. Dobra, brudne szmaty też weźmiemy. Przy okazji, jeżeli będziemy mieli jakąś okazję, to je oczyścimy. Okej. No proszę, dosyć dużo tutaj miasteczek. Ale jak dużo miasteczek, to możliwe, że będzie też dużo bandytów albo innego rodzaju badziewia. I nic tu nie ma, no zatem przeszukajmy. Czy to się zawali? Nie powinno się zawalić, to spróbujemy użyć siły. I znaleźliśmy nasze pierwsze ciuszki. Tak, na pewno weźmiemy sobie tasak, chociaż nie jest w takim dobrym stanie, jak myślałem. Na pewno weźmiemy sobie instrukcję, na pewno weźmiemy sobie tunikę. Nie możemy jej założyć? Możemy. Przydałby się jeszcze drugi bucik. No dobra. Wspaniałe ciuchy.
No, mam wątpliwości, czy to jest dobry pomysł, żebyśmy <clears throat> brali ten tasak zamiast naszego nożyka. Dobra, zostaniemy przy nożyku. Wiecie co? Dobra. W sumie to nie ma znaczenia, bo przypomniałem sobie, że mamy naszą tackę, którą możemy trochę obładować, ale nie dużo, bo zaraz będziemy... O, czekajcie, czekajcie. Tu jest jeszcze coś. I właśnie, tego nie założyłem. Nie to, nie to, nie to, nie to. Kurczę. Okej, tu jesteśmy. Mamy reklamówkę i to jest cudowne, bo właśnie jeszcze nie założyłem naszej bluzki. Zakładaj to. O, naprawdę? Dobra, jest. Okej, będzie nam troszkę cieplej. I okej, czy coś jeszcze weźmiemy kolejne sobie brudne szmaty. Przełożymy sobie te szmatki stąd. I multinarzędzie też przełożymy. Okej. No dobra, tą jedną wywalimy. Tu przełożymy narzędzie. Dobra, to by było na tyle. I przeszukamy jeszcze przy okazji to miasteczko. Właściwie jakieś zabudowania. Tylko że to już w następnej turze. Dobra. Okej, opuszczony budynek. Weźmy, zobaczmy, co tutaj się znajduje. Dobra. Nie grozi zawaleniem, więc przeszukamy w ten sposób. Napijemy się wody. Leki, leki, są leki jakieś, które weźmiemy. Gazeta. Właśnie, doszły ponoć jakieś nowe artykuły. Parę gałązek. Dobra, te gałązki możemy sobie wziąć na ognisko w przyszłości. Tylko przydałoby się jeszcze do tego zapalniczka. I znów wyszedłem, a nie zamierzałem. Dobra, co my tutaj mamy? Źródło wody pitnej. Bardzo dobrze. Zbierajmy wiedzę, zbierajmy, pewnie się przyda. Dobra. Z tym naprawdę mówiąc nawet nie wiem, co zrobić z tym kawałkiem materiału. Także nie będziemy go na razie brać. Dobra, zaznaczyliśmy tutaj swoją obecność. Także coś zaraz może nas tutaj zdybać. Okej.
Dobra. I zobaczmy, zniszczony budynek. Na pewno tutaj nie będziemy siłą się przepychać pomiędzy kamieniami. Nic nie znaleźliśmy, ale zobaczmy, co tutaj leży jeszcze. Nie, nic przydatnego. Dobra. Pójdźmy dalej na południe. Okej, koniec. Dobra. I mamy kolejne jakieś osiedle, większą tackę chyba mamy, tak jest. Większa czy taka sama? Zaraz zobaczymy. Nie, chyba taka sama. Nie ma to chyba żadnego znaczenia. Na pewno weźmiemy sobie jeszcze butelkę z wodą. A czekajcie, czekajcie, tutaj. Zawsze się przyda. I okej. I jeszcze możemy to przeszukać. No tak, zapomniałem, że mamy taką możliwość. No dobra, prawdopodobnie to miejsce zostało już wyczyszczone, ale czemu by nie? Czemu by nie spróbować? I niestety się nie udało. Dobra, w takim razie idziemy dalej na południe, prosto do bagien. Dobra, sprawdźmy, jak daleko jesteśmy już na tym południu. Nie tak daleko. Ups. Przepraszam was najmocniej. Dobra, spróbujmy przejść tędy, unikając lasów i wzgórz, tak żeby unikać wszelkich spowalniających nas czynników. Naprawdę przydałby się drugi but. Czasem ten jeden punkt ruchu więcej jest zbawienny. Dobra, tutaj coś już znaleźliśmy. Leki, leki, leki jakieś. Opróżnimy i dodamy do kolekcji. I napełnimy sobie butelkę tą wodą. Okej. Tak, to jest jakaś informacja właśnie o bagnach. Ewakuacja ludzi. Relacja jakiejś sióstr, Kasandry i Weroniki. Okej. Czyli jakaś taka historia, jakaś taka mikrohistoria, że tak powiem, dodana do tej lokacji. Bardzo fajnie, dobra. Coś jeszcze? Chyba wszystko. Chociaż wiecie co, czekajcie, wezmę sobie tą gazetę, poczytam sobie i tak pokrótce myślę, że w następnym odcinku wam to opowiem. Postaram się to jakoś ładnie, składnie opowiedzieć, ale to w następnym odcinku. Dobra, moi drodzy, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!